Cześć, z tej strony Kamil. Na wstępie chciałbym się przywitać, bo to jest pierwsza taka okazja dla mnie. No i szybko przechodząc do tematu, właśnie się opieram o rower Canyon Spectral 8 z systemem k.i.s. Jest to dość innowacyjny system. System centrowania kierownicy może nam się kojarzyć ze starymi holenderskimi rowerami, gdzie sprężyna była pod główką ramy. Canyon poszedł krok dalej, zamontował to wewnątrz ramy. Jest to sprytna sprężyna z elastomerami, która odpowiada za powrót kierownicy do pozycji zerowej. Jako że główną część swojego czasu na rowerze spędzam na szosie i MTB traktuję raczej z doskoku jako październikowa zajawka albo zimowe uzupełnienie treningów, pokładałem niemałe nadzieje w systemie k.i.s, że pomoże mi po prostu uniknąć uślizgów koła, wjadę tam, gdzie nie mogłem wjechać i poczuję się dużo pewniej na zjazdach. Czy tak się stało? O tym dowiecie się w dalszej części filmu. Bazą roweru jest karbonowa rama o zmiennej geometrii, którą możemy regulować za pomocą insertów. Możemy pochylić główkę sterową o pół stopnia i rurę podsiodłową o 8 mm. Dzięki temu możemy przestawić rower na wspinanie. Mamy tutaj zawieszenie Fox Performance o skoku 160 mm z przodu i 150 mm z tyłu, dzięki czemu jest to rower takie lekkie enduro. Oprócz zmiennej geometrii, rzeczą, w którą możemy ingerować, jest moc, z jaką system k.i.s będzie wspomagać nasze centrowanie kierownicy. Za pomocą specjalnego suwaka na ramie, którego odkręcamy imbusem, napinamy bądź luzujemy sprężynę. Koła mocowane są za pomocą sztywnych osi, z przodu 15 mm, z tyłu 12 mm, dzięki temu rower jest sztywny i reaktywny. Układ suportu to jest standardowe BSA, który jest wkręcane, więc jest to praktycznie totalnie bezobsługowe i bezawaryjne. W razie awarii jest to łatwe do wymiany. Główka ramy jest taperowana, a kierownicę z ramą łączy bardzo schludny mostek, dzięki temu rower wygląda naprawdę elegancko. Pancerze są bardzo estetycznie poukrywane i tak naprawdę można je zobaczyć dopiero przy samym wyjściu przy komponentach. Przejdźmy teraz do komponentów. Rower zbudowany jest na bazie Shimano Deore XT, który jest 12-rzędowy. Mamy tutaj napęd 1 na 12. Rozpiętość kasety to 11,51 zębów, czyli tak naprawdę jesteśmy w stanie wjechać na każdą górę, ale też jesteśmy w stanie fajnie trzymać prędkość na płaskich odcinkach. Mamy tutaj zamontowane czterotłoczkowe hamulce, dzięki czemu siła hamowania jest naprawdę bardzo dobra.
Tak jak mówiłem, mamy tutaj bardzo schludny kokpit, który jest bardzo dobrze przemyślany. Wszystko składa się w jedną całość. Chociaż mi osobiście nie każde chwyty pasują i potrafi mi na przykład drętwieć ręka, do tych akurat dopasowałem się idealnie. Mamy tutaj ergonomiczne siodełko z wytłoczeniem na prostatę, także nawet jak pojedziemy na dłużej, nie będziemy czuć takiego nieprzyjemnego ucisku. Mamy tutaj sztycę z droperem o skoku 200 mm. Dzięki temu jesteśmy w stanie bez żadnego problemu dopasować pozycję do zjazdu. Rower toczy się na kołach DT Swiss XM 1700. Mamy tutaj mocowanie tarczy na 6 śrub, nie na center locka, natomiast nie odczułem, żeby to była jakaś zdecydowana różnica. Mamy tutaj opony Maxxis Minion o szerokości 2,4 i średnicy 29 i system bezdętkowy. Koła dzięki swojej wadze i sztywności naprawdę bardzo dobrze pokonują podjazdy, ale też ich sztywność w połączeniu z systemem k.i.s zapewnia pełną kontrolę nad rowerem podczas szybkich zjazdów, ale też i w ciaśniejszych zakrętach. System bezdętkowy umożliwia nam też napompowanie mniejszego ciśnienia, dzięki temu w śliskim, mokrym terenie opona będzie bardziej przyczepna, chociaż i tak dzięki jej bieżnikowi bardzo dobrze wgryza się w błoto. Cały rower waży 14,3 kg, więc system k.i.s tutaj nie dociąża tego roweru, to jest nieco ponad 100 gram. Rower jest naprawdę lekki, jak na to, co oferuje. Rowerem na testy wybrałem się na Radunię i tak jak wspominałem, rower górski, jazdę w terenie traktuję raczej jako jesienna i zimowa zajawka niż coś, co robię na co dzień, więc naprawdę budził on we mnie ogromne nadzieje. Pierwszą taką różnicę względem normalnego roweru MTB poczułem przy stromszych podjazdach po nierównym terenie, gdzie dzięki systemowi k.i.s kierownica była ustabilizowana, mój tor jazdy był tam, gdzie dokładnie chciałem, rower mi nie uciekał, więc mogłem podjechać pod coś, z czym miałem problem na co dzień ze zwykłym rowerem MTB. Ale jeszcze bardziej byłem ciekaw tego, jak rower będzie się zachowywał podczas jazdy z góry. No i tutaj przerosło to moje najśmielsze oczekiwania, ponieważ na szybkich takich odcinkach po prostu rower był stabilny, czułem się, jakbym jechał takim pociągiem, który nigdzie nie skręca na boki. Też możemy dostosować sobie siłę wspomagania do terenu, w jakim będziemy jeździć, więc jeżeli tutaj nastawiamy się na szybki zjazd, możemy sobie tą sprężynę mocniej napiąć, dzięki czemu rower będzie rzeczywiście taki stabilny i przewidywalny.
Natomiast trzeba mieć troszkę na uwadze, że jeżeli tutaj wjedziemy w sekcję takich ciaśniejszych skrętów, wypadałoby tę sprężynę sobie troszkę poluzować ze względu na to, żeby po prostu nie walczyć z tą kierownicą przy zakręcaniu, manewrowaniu. Co ciekawe, system ten sprawia, że mamy takie uczucie, jakby sam tył też był skrętny, więc po prostu jesteśmy integralną częścią zakrętu z całym rowerem. Musimy się trochę przestawić, że tutaj też nie do końca będziemy skręcać kierownicą w zakrętach, tylko że po prostu będziemy działać na zasadzie przechylania się. Te ruchy kierownicą będą naprawdę marginalne. Sam system działa tak, że ma 3 punkty oporu przy skręcaniu, gdzie przy takich drobnych właśnie ruchach kierownicą on nam nie stawia oporu. Przy większym ruchu ta kierownica już będzie nas ciągnąć, więc po prostu chodzi o to, żebyśmy się na tym rowerze przechylali. System pomaga też przy uślizgach koła, gdzie na przykład czasami podbije nas na korzeniu, tą kierownicę pociągnie, natomiast ze strony właśnie naszej sprężyny mamy coś takiego, a chodź, pomogę ci. Po takich przemyśleniach, dla kogo jest ten rower, doszedłem do wniosku, że rower jest dla amatorów kolarstwa górskiego, enduro, dla osób takich jak ja tak naprawdę, które dopiero zaczynają, gdzieś tam poznają ten świat zjazdu, jazdy w terenie. Na pewno system k.i.s zwiększa nasze bezpieczeństwo, bo niejednokrotnie zdarzy nam się najechać na korzeń, kamień pod kątem, gdzie ta kierownica nam po prostu będzie chciała uciec. No to tutaj otrzymamy pomoc. Jest też dla osób, które mają troszkę mniej siły, które mają mniejszą gdzieś tam stabilność, refleks, który po prostu muszą tego dopiero nabrać, to zdecydowanie ten rower nam w tym pomoże. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Po więcej informacji na temat tego roweru i samo działanie systemu zapraszam do artykułu na bikeworld.pl. Nie zapomnijcie też zasubskrybować nasz kanał. Dzięki, do zobaczenia.